Witajcie, cześć. Co chciałem Wam dzisiaj pokazać? Przestawiłem te trzy ule w jedno miejsce po to, żeby mieć wszystkie właśnie w ten sposób, w jednym rzędzie, pod ręką i wszystkie na oku. Dzięki temu też zaoszczędzam czasu na przykład przy karmieniu, tak? Nie muszę chodzić gdzieś tam w inną część posesji, żeby te pszczoły zakarmić. Wszystko jest pod ręką, więc to też zaoszczędza energię i czas, bo się człowiek nie nachodzi. Ale jeszcze jedna istotna rzecz, co chciałem powiedzieć, że jeżeli przestawicie ul w inne miejsce, to zaburza to pracę pszczół. No, na jakieś tam powiedzmy 2 dni. One będą zdezorientowane, część jeszcze wraca na stare miejsce i to da się zauważyć, ale jest już po sezonie, miodobranie zakończone, więc można sobie na to pozwolić. Nie polecam takich czynności wykonywać, kiedy jest pełnia sezonu, bo wtedy pszczoły tracą czas na to, żeby się przystosować. Ale mówię, to ułatwia pracę i to też o to chodzi. No i wszystko widzicie wtedy, co się w pasiece dzieje, w każdym ulu. Na pierwszy rzut oka widać, jak wejdziemy. I to są te plusy. No minusem to jest właśnie to, że one przez pewien czas jeszcze się gubią, ale to wszystko wróci do normy. Także tak wygląda sytuacja, kiedy przestawicie ul. Nawet nie musicie przestawiać go gdzieś daleko, wystarczy, że zostanie przesunięty 5 cm w prawo lub w lewo. Pszczoły już mają pewien dyskomfort, nie mogą trafić, bo jest to wszystko tak dokładnie wyliczone.